You sense the power that flows through this land. Yet you do not fully understand it. Driven by the belief that you can help these troubled.
Cześć Wam z tej strony Składzik, witam Was na kolejnym odcinku Kena Bridge of Spirits. Jest nasz dwunasty odcinek, no i znalazłem brakujące rzeczy w zapomnianym lesie. Jak obiecywałem, Wam je pokażę. Oczywiście dla tych, co nie wiedzą dokładnie, w którym miejscu jesteśmy, tutaj świątynia wody. No i mam, nam brakuje jeden rota, jednej poczty duchów i jednego amuletu. Oczywiście dla tych, którzy by chcieli powiedzieć mi, że tutaj są kopki z sianem, oczywiście je rozwalimy dla waszej ciekawości, oczywiście, byście nie było tutaj jakichś niedomówień. Rozwalmy te trzy kubki i zaraz sprawdzimy. Może coś tutaj było, nie pamiętam w sumie. Musiał się cofnąć w odcinkach. Ale widzicie, tu nie ma nic innego jak pusta pustka. <laughs> Dobra, tu jeszcze mamy trochę diamentów, zgarnijmy je sobie. Ale tak naprawdę tutaj, tutaj pominęliśmy właśnie takie miejsce, gdzie jak się rozejrzymy, nic zbytnio nie widać ciekawego, ale jak dobrze spojrzymy w górę, mamy tutaj kwiatuszek. Więc sprawdźmy, gdzie on nas go powiedzie. W sumie już to widziałem, ale właśnie tutaj udało nam się to zrobić. Myślę, że już w ostatniej chwili będzie problem. Tu mamy pocztę duchów, więc ją zgarnijmy od razu. To jedną rzecz mamy odhaczoną w zapomnianym lesie. Tu zaś mamy jeszcze skrzynkę, a ze skrzynki mamy co? Amulecik zapewne. Oczywiście sobie go sprawdzimy, te świecidełko pod amuletami, jak widzimy, przeskoczone to jest w ogóle na dalej. Obrażenia zadawane przez kostur są umiarkowanie zwiększone przez pięć sekund po parowaniu. Jednak jak widzę, bardzo kluczowym jest jednak parowanie w tej grze, więc jednak fajnie byłoby, gdybyśmy się nauczyli. No i ostatnia rzecz, jaka nas tu interesuje, jest rot. Ostatni rot w zapomnianym lesie, znajdziemy go mniej więcej w tym miejscu, gdzie się zeskakiwało do tego bossa ostatniego. Więc zaraz was tam zabiorę.
No i właśnie dobiegamy do tego miejsca, mamy tutaj właśnie tą łzę i mamy siano ogólnie. I właśnie wtedy jakoś nie zauważyłem tego. Mamy to pod tym sianem. Jak widzieliście właśnie na mapce, jesteśmy w tym miejscu. Wystarczy tylko rozbić te kubki siana i tutaj będziemy mieli właśnie rota. Jak widzicie, też są motylki takie fioletowe, oznaczające, że jest tam nasz milusiński. Więc mamy zapomniany las zahaczony o sto procent, więc nie musimy, nie będziemy musieli już tutaj wracać. A tak to wróćmy już do wioski, oddamy pocztę duchów, która na pewno nas jakoś łaskawie nas hojnie wynagrodzi. Więc zaraz się widzimy. No i jesteśmy już w wiosce. Oddajmy tą pocztę duchów. Jak dobrze pamiętam, chyba gdzieś za nami to będzie. Zgadza się, mamy tutaj właśnie takie kółko. Zaraz będziemy mieli tutaj trochę fajniej i czyściej i bardziej przyjemnie w tej wiosce, jak tak po odblokujemy takie miejsca. Więc zobaczmy, co na nas tutaj się skrywa. Na pewno jeszcze musimy uwolnić to miejsce od tego skażenia, tej zgnilizny. Mamy tutaj ten kwiatuszek od razu otwarty. Dusza nam już podziękowała za tą dobroć. No i mam tu wiaderko, zgaduję, że to będzie ta kula, ta do tej łzy. Dobra. I zgaduję, że ta łza nam miała nam się przydać. Właśnie tutaj, w tych dwóch miejscach, z tym sianem i z tym posążkiem. No ale jak widzicie, da radę czasem oszukać system lub trochę go nagiąć. Tu mamy już coś w tej chacie, więc od razu sprawdźmy. Ciekawe, co tu znajdziemy. Wow, mamy kolejnego milusińskiego do naszej kolekcji. Każdy pracownik jest na, na wagę złota, aby dokopać tym niedobrym zgnilikom, tym goblinom. Sobie sam już nie wiem, jak ich mam nazywać tak ogólnie. Bo te małe to gobliny, można by powiedzieć, albo gremliny, ale te większe to już nie wiem. Jeszcze zajdziemy tu w jedno miejsce, bo zapomniałem o tym w ogóle miejscu, bo tutaj też coś się skrywało. I mamy trochę diamentów i mamy tu jeszcze skrzynkę i ciekawe, co z niej też nam wypadnie ciekawego.
A jeszcze więcej diamentów. No dobra. Trochę diamentów nazbieraliśmy oczywiście. W poprzednim odcinku też zgarnęliśmy czapkę dinozaura. Może od razu ją zakupimy. Nie wiem, czy coś tam jeszcze było. Czy też nie jest jakiś czapek. Ale na pewno tą dinozaura zakupimy w tej chwili. Jeszcze jak pomyślę, że PlayStation cztery ma być obciążone każdą inną czapeczką. Wow, pięćset diamentów i tylko jedną sztukę. To ciekawe. No i w sumie dużo fajnie to wygląda, że te dusze normalnie jakby dalej funkcjonowały na tym obszarze, ale tutaj zapewne też to będzie, tylko dopiero jak odblokujemy tą postać Adira, uwolnimy ją. Tu w poprzednim odcinku byliśmy, walczyliśmy, nawet nie spodziewałem się, że będą jacyś tutaj przeciwnicy tacy dosyć uciążliwi. Sówki mamy pozbierane i pora podążyć w dalszą drogę. Zaraz się dowiemy, co nas tutaj czeka. Zobaczymy jedynie, że będąc właśnie w nowej lokacji, tak jak u Taro, dostaliśmy nową umiejętność łuk. Pytanie, czy coś tutaj jeszcze dostaniemy już? Jeżeli tak, to by się przydałoby mieć trochę tej karmy, czyli właśnie już mamy te trzysta punktów. Tutaj wam pokazuję jeszcze, że ten zapomniany las jest w stu procentach. No została nam jeszcze góra Rusu do zdobycia jednego naszego milusińskiego. Ruiny też mamy zaliczone. Wioska to już w ogóle inny, odrębny temat. Bo zapewne tu jest dużo większa lokacja, obszerna. Widzicie, to też wchodzi w wioskę. A tu już mamy skład. Zaraz zobaczymy, jak ten skład wygląda. Czy ciekawie, czy bajecznie. Zobaczymy za chwilę. Na pewno ponuro tu wygląda, bo jest ciemno. Mało widocznie, czyli mało rzeczy zobaczymy. Mimo że zapaliłem te właśnie kamienie. Byłoby fajnie, gdyby to było trochę bardziej jaśniej. Ciekawe, czy coś tu na nas czyha przypadkiem, bo jeżeli tak, to nas czeka tu walka. To jeszcze kolejne diamenty pozbierajmy od razu. Żadnych przeciwników na razie nie widzę. O, tam coś mamy. Zobaczymy, co tu będzie się działo. Otwórzmy dalsze drzwi.
Wow, czyli coś tu nas wstrzymuje.
You're going to need more power to get that door moving. Energy has not flowed here for a long time. The land has begun to heal. Is this your doing?
My name is Kena. I helped Beni and Saya free Taro's spirit. I'm on my way to help the woodsmith. Do you know her?
Yes, I know Adira. She was a great woodsmith. Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine. She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever. But that dream faded long ago. We've only just met, but I can tell you have a strong connection to the spirit realm. You carry the same energy that flows through these roots. It must be what drew you to this place. With focus, you can gather that energy. Your bomb should prove useful in powering up all the old technology around here. We need to repair the power mechanisms to open the passage. Take a look up there and see if you can get things working.
Nauczyliśmy się miotać bomby. Bomba sprawia, że niektóre obiekty tymczasowo zawisną w powietrzu. Wow, czyli mamy w końcu nową umiejętność.
This place once drew great power.
Czyli jak rozumiem, te właśnie kamienie, które leżą i tak świecą na niebiesko, będziemy mogli z nich korzystać.
Only remnants of that power remain.
No dobra.
Look for the objects that shimmer. They'll react to your bomb.
Zaraz sobie to wypróbujemy. No faktycznie one latają w powietrzu. Tylko jakoś można na nie się, nie wiem, mamy jakoś na nich się wspinać, co? No ale zobaczmy może, jak wchodziliśmy pierwszą dostaną alejkę, która się skręca, czyli tą. Teraz popróbujemy, potrenujemy. Okej.
No, jak rozumiem, dalej to jest czasowe, więc... A, idź, no dobra, okej. Tu nic nie mamy. Oczywiście mamy tu jakiś kryształek, więc zapewne coś z nim można zrobić. A popatrzcie, możemy przeskakiwać w ten sposób, zmieniając ich właśnie, jak będą przygotowane na, dla nas do skoków. No dobra, mamy chyba dosyć sporą lokację tak naprawdę. No to ciekawe. Wybuchło samo, no dobra. Czyli też jak rzucimy, nie musimy jednak tego od razu. Się zastanawiam jeszcze, czy tam możemy jakoś się wdrapać, ale chyba jednak nie. No dobra, teraz kolejną alejkę w prawo. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. Bardziej mnie martwi to, że to jest czasowe. Wow, wow. Dobra, wiecie co? Nie chcę sprawdzać, czy to nas się może zawalić i możemy dostać obrażenia. Poczekajmy sobie chwilę. Może na początku, gdy wyszła ta gra, może jakieś tam były błędy takie, że można było to jakoś wykorzystać, ale zgaduję, że w tej chwili raczej nie ma takiej możliwości. Jest prędzej dopracowane. Tu mamy coś do zniszczenia i mamy przeciwników. Ok, zaraz sobie się tym zajmiemy. No fajnie do zastosowania dla przeciwników, ale ja wolę na razie złapać sobie naszego przeciwnika naszymi rotami i ostrzelać go, aby się odbił we wszystkie strony. Na razie bardziej to sprawdzony sposób na więcej przeciwników. Tu coś mamy jeszcze chyba odnowione, ale co w środku tu mamy? Pocztę właśnie. Czyli będziemy mogli kolejne miejsce odblokować.
Get that.
Jeszcze więcej diamentów mamy. Zawsze nam się przydadzą. Tym bardziej jeżeli kosztują niektóre po pięćset, tysiąc sztuk z diamentów, to na pewno nam się przydadzą w celu urozmaicenia naszych właśnie pociech, które nam pomagają. O, tu coś, coś mi błysnęło. Mamy beczułkę i tu mamy owoce, więc jak widzicie, dosyć mocno trzeba tu się rozglądać w takich ciemnościach, bo nie wszystko widać tak naprawdę i nie fajnie, bo jakbyśmy coś pominęli. O, tutaj to coś mamy.
Zapewne nie jest to takie proste, tylko pytanie, gdzie tu przeskoczyć? Może na razie tu na lewo. Coś tu znajdziemy. Chyba niekoniecznie. A, jeszcze mamy tam po prawej jakąś alejkę. No dobra, zaraz tam też się wdrapiemy. Jak widzę, tutaj są na dwie bomby właśnie to. Tylko pilnujmy się, abyśmy dobrze wpadli tam na, na te głazy. Tu mamy zaś skrzyneczkę. Kolejne diamenciki. Nie wiem, coś jeszcze tu znajdziemy. No w sumie nie jestem w stu procentach pewny, ale wierzę w to, że tak. Tak właśnie zastanawiałem się nad tym, czy mamy jakieś nowe umiejętności do wykupienia. I mamy tutaj bomba z rotem. Bomba rozpryskowa w starciu. Jeszcze nas na to nie stać, tu mamy multibombę, czyli dwie bomby jednocześnie można rzucić. Szybkie dobycie bomby. Obrażenia od bomby są zwiększone. A tu mamy zaś podział bomby, czyli wybucha na jednym i się rozbryzguje, jak strzelimy z łuku. No też fajne, powiem. Na razie tak się zastanawiam, co tu by było najlepiej wziąć na początku. Tym bardziej, że nas stać na te po trzysta. Właśnie karmy. Tutaj bomba z rotem dosyć fajna, taka zatrzymująca w powietrzu. Spowolniamy wtedy czas. I chyba to weźmiemy. Mimo że raczej teraz multibomba by nam się przydała tak naprawdę. Byśmy rzucili dwie bomby i byśmy mieli problem z głowy. A tak to musimy się szykować na to, że jednak musimy się szybciej ruszać i lepiej wykonywać dane czynności. Tu mamy jakieś kamienie, jak widzimy, które chyba mają nam pomóc w otwarciu tej bramy. Tylko chyba trzeba jakoś to ułożyć mądrze. Chyba tak jest dobrze. Jeszcze raz. O, i elegancko mamy to zrobione.
Nice work. One more left.
W sumie to naprawdę dam radę niektóre rzeczy na intuicję to zrobić, a niektóre jednak trzeba się trochę pomęczyć, pomyśleć trochę, zanim się coś mm, ogarnie.
Na pewno jeszcze nie tworzymy tej bramy, bo trzeba jeszcze drugą stronę. W sumie tutaj się zastanawiam nad tym właśnie kamieniem, raczej się tędy nie będziemy mogli wspinać. Tak więc wróćmy i robiliśmy tutaj po lewej stronie, to teraz na prawą stronę byśmy poszli. Tylko pytanie, czy była tu jeszcze jakaś alejka wcześniej? Jednak nie, no dobra. Na pewno takie kamienie były też tam w tej wiosce. Na początku mieliśmy. Jak się dobrze kombinujemy. O, i tu jeszcze musimy obrócić elegancko. Tu mam po lewej, coś mi zaświeciło na niebiesko, zaraz to też zgarniemy. A to tylko w sumie same diamenty są. Warto też czasem rozejrzeć się z tej wysokości, czy coś nie znajdziemy jeszcze. Bardzo dobrze nam się trochę karmy na łapie, a oni się trochę najedzą. Nie będą takie leniwe. Te nasze pchełki. No i dobra, jak pozbieraliśmy trochę tych diamentów, dalej podążajmy. Wow. Musimy zjechać. Powiem wam, że czasem mam obawy, bo nieraz zjeżdżałem w niektórych miejsc poza grą w te same miejsce, gdzie byliśmy i renderowała mi się gra w ogóle i Kena nam spada na, na dół. Zobaczmy, co ta bomba da. Wow, to w ten sposób mamy go pokonać. Rzucając do niego bombę. Tak naprawdę bomba musi wybuchnąć, żeby się on otworzył. Bardzo fajnie to jest skonstruowane. A idź ty, jak nas tu lejesz. Takie skamieliny. Faktycznie, tak strzelając z łuku, to raczej nic nie działamy. Jednak musimy otworzyć go. Szybko może zaraz ten, pozbądźmy się tego kwiatuszka. To może zaraz nam... No chciałem się pozbyć tych właśnie tego uporczywego kwiatka, aby nam nie wyskakiwały potworki. Ale dobra, zajmijmy się może jednak walką. Czy nasze roty tam, tam latają? Bardzo ładnie, dwie pieczenie na jednym ogniu złapane. Jeszcze zostały te pchełki latające. Motyle albo sowy.
No i dobra, pozbyliśmy się ich. Został nam jeszcze ostatni kwiatek. No i tutaj się można trochę rozejrzeć i warto się rozejrzeć było, bo mamy tu jakiś kwiatek, który nam pomoże tu się dostać na górę. I coś czuję, że jeszcze coś możemy sobie znaleźć. Oprócz tego milusińskiego. Już mamy pięćdziesiąt naszych pchełek. O, tutaj coś nam się błyszczy, super. To też można się pozbyć. A tutaj jest synek, chce przejść do środka. I tu mamy co? Czapkę. Czy może kolejny relikt? Kolejne świecidełko. Zaraz zobaczymy, co to jest. Tylko wyjdźmy stąd. Zobaczmy, jak to świecidełko wygląda, ten amulecik. Mm, obrażenia zadawane przez kostur są umiarkowanie zwiększone. Otrzymywanie obrażeń są znacznie zwiększone, czyli dla nas, jak rozumiem. Czyli tak, bardziej mocniej walimy, ale też i bardziej oberw-, oberwiemy. No nie, na to się nie bawię, nie lubię tak się bawić. Ja nie z tych, co jesteśmy masochistami. Tak więc zostańmy przy tym, co mamy. Stąd raczej zjechaliśmy. To był kwiatek tylko, takie odgłosy daję. Dobra, chyba wszystko. Zobaczmy, gdzie nas ta droga nas powiedzie. Wow, trochę chyba będzie tutaj wspinaczki. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ale już się boję, że będzie dosyć mało ciekawie, no. Pytanie, ile mam na to czasu. W drugą stronę. Proszę na górę. A, tam na górze też możemy się wdrapać, dobra. I co? Coś tu mamy, jakąś drogę? A nie, mamy tutaj ślepą uliczkę. Ale tu mamy za to chyba relikt, czy czapeczkę na nową. Nowa czapeczka żuka. I trochę diamencików. No i dobra. A i tam mamy kolejny kwiatuszek. O, tam jakiś nam kamień się jakiś świeci i mamy kwiatka do przyciągania. Super. A jednak tu trzeba strzelić. Albo i poczekać. Dobra, i teraz spróbujmy tam dorzucić. Ajdź, ajdź, wracajmy szybko, bo musimy tutaj trochę z tej odległości złapać się. Tu jeszcze przekręcić. Ciekawe, czy zdążymy. No, jak to nie trafiliśmy? No nie no. Dobra, uważajmy teraz może.
No to tego nie przewidziałem, że nam nic zależy nie zmieni e, tego kamienia. Nie przekręci się nam ta struktura. Przecież trafiliśmy. No czasem to jest irytujące. Dobra, wiecie co? Jak będziemy tam na górze, to do was się odezwę. No dobra, rzucamy po raz kolejny tą bombę. Ja to tak na spokoju. Czym bardziej się człowiekowi nie udaje wskoczyć, tym bardziej się irytuje i tym bardziej się nie udaje. No ale tym razem powinno nam się udać już w końcu. Tylko właśnie nie wiem, czemu czasem ta Kena nam nie łapie danych tych właśnie struktur. Jesteśmy już na górze, więc raczej nie spadniemy. Tu mamy odblokowany mościk do zejścia i na górę możemy wejść. Tak, tu na dół. Myślę, że będziemy mogli tu wejść z powrotem na tą strukturę. Chyba tak, spokojnie. Tak jeszcze sprawdzam dla pewności poprzez ten taki rozbłysk, widząc, czy faktycznie tu jest taka jakby spadnia, żeby móc wejść normalnie. No i mamy kolejne takie kamyczki do tutaj ustawienia. Chyba to nie tak ma być. Tym bardziej nie tak. O, udało się nam.
That should do it. Come down and let's get this door open.
No dobra, mamy to z głowy. No i zobaczmy, co jeszcze mamy na górze ciekawego. Dalszy jakiś taki warsztat. A tutaj coś mamy. No i co, coś możemy z tym zrobić ogólnie? Chyba jednak nie na, na chwilę obecną. Więc złaźmy na dół. Zastanawiam się jeszcze nad innymi takimi rzeczami, czy coś jeszcze można w ogóle tutaj zrobić. Nie spadnijmy tam na sam dół, bo to będzie trochę męczące, ponieważ wdrapując się na górę. Te kamienie jeszcze mnie tutaj zainteresują. Tak naprawdę. A, ja tego nawet nie zauważyłem. Jak widzicie, mamy tutaj też motylki. Czyli musi być tutaj nasz Milusiński. O, właśnie, to trzeba było zrobić było wcześniej. I mamy kolejnego przyjemniaczka. No i nam brakuje jakichś czternastu jeszcze rotów do kolejnego poziomu. I raczej nic więcej z tymi kamieniami nie zrobimy, jak widzimy.
A jak to już wszystko, to na pewno w kolejnym odcinku otworzymy sobie tą bramę, dowiemy się, co na nas czeka. A jak na razie dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału, jak i wytrwanie do tego momentu. Zachęcam Was oczywiście do łapki w górę, tym bardziej mnie to zmotywuje, jak i komentarza, co Wy o tym sądzicie, o tej grze, o tej przygodzie, jak i również o subskrypcji. Powiem, że z połowa z Was właśnie ogląda bez subskrypcji, a będę wiedział, że ktoś zawsze coś zajrzy na mój kanał. A tak to dziękuję. Obejrzyjcie też inne moje materiały, które zaraz Wam się wyświetlą. A tak, do zobaczyska. Hej, hej.